Ten dzień minął dosyć szybko i tak jak Wam mówiłem, dużo było tych spotkań, począwszy od 13, potem o 14, 15, 16 do 16:30 i potem ponownie od 17 aż do praktycznie 19, więc bardzo produktywny dzień. Dużo rzeczy ciekawych i perspektywicznych. Jakieś prawdopodobnie też będą szykowały się w najbliższej przyszłości moje wystąpienia, więc cieszy mnie to niezmiernie. Zobaczymy, jak to tam się będzie układać, o czym zresztą będę Was i o wszystkim informował, tak jak jest to dotychczas. Niemniej jednak dzięki, że wspieraliście mnie polubieniami, lajkami i dobrym słowem. Trzymajcie się i obserwujcie po więcej. Na pewno takich moich wynaturzeń będzie codziennie kilka, jak to zazwyczaj robię. A i dla Was pewnie coś ciekawego uda się z tego wszystkiego wyciągnąć. I ja też będę mógł dotrzeć do większego grona osób. Trzymajcie się. Do następnego. Hej.